Cześć wszystkim.
Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie ze Strzelnicy Sportowej Rudnica. E, właśnie zaczynamy, e, szykujemy się do treningu, który odbędzie się czwartego piątego kwiecień. E, będą to dwa treningi. Będzie pierwszy trening czwartego kwietnia Dobry, Zły, Brzydki, ulica i piątego kwietnia po raz pierwszy właśnie na tej Strzelnicy Sportowej Rudnica zaczynamy trening taktyczny STORMS, czyli przychodzicie ubrani w sprzęt taktyczny i działamy. Właśnie po taktycznemu.
Po, ta, po taktycznemu, pierwszy raz w końcu.
Po taktycznemu.
Eee, no i oczywiście wszystko w połączeniu z, ze skutecznymi, prostymi przede wszystkim, przede wszystkim i łatwymi do opanowania technikami z, po, z podstaw walki wręcz. Tak, żebyście mogli wykorzystać swoje wyszkolenie strzeleckie w przypadku konfrontacji. W serii najbliższych nagrań zaprezentuję Wam kilka możliwych rozwiązań, kilka różnych możliwych dróg rozwoju wypadków, w zależności od tego, co zrobicie albo czego nie zrobicie i jak to się może dla Was skończyć. Zaprezentujemy Wam, że aby dobrze strzelać w konkretnej sytuacji, jednak trzeba mieć opanowanych też parę innych umiejętności niż tylko samo szybkie pociąganie za spust. Także zapraszamy, Strzelnica Rudnica, Storms, M U A, Tomasz Krupienko. E, pracujemy i zapraszamy na kolejne nagrania.
Dosłownie, do, teraz tak, do każdego filmiku e, Damian jest atakujący, ja jestem broniący się. <laughs> Moja, moja kondycja broni, jak to, jak to mówią co niektórzy, jest taka. Broń trzymam w saszetce.
Kondycja.
Kondycja broni. Czyli no, broń trzymam w saszetce, oczywiście, żeby nie było zbijaki, bez, bez naboi.
Aha, dobra, spoko. W każdym, na, w każdym nagraniu tak to będzie wyglądało.